Cześć, moje wilczki, to jest kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek, tak! A dzisiaj nagrywamy znowu z Robloxa i to jest jakaś gra, w którą nigdy nie grałem, także no, nie wiem, o co tu chodzi, ale coś kojarzę i poczekajcie, widzowie, chwilkę, widzowie, musiałem coś zrobić. Dobra, widzowie, patrzcie na to. Tutaj chyba robimy tak, nie wiem, chyba piąskujemy o tak o, dostajemy siłę. I jak dostajemy siłę, to chyba możemy tutaj coś rozwalać, tak? Tak. I możemy rozwalać i tak przechodzić, ale jest coraz ciężej, także musimy mieć bardzo tego dużo. Oj, co to jest? Musimy mieć dużo siły, bardzo dużo siły. I tutaj jest poziom pierwszy, poziom pierwszy. Aha, wszędzie są poziomy pierwsze, a VIP. Poczekaj, tutaj mamy jakiś dodatkowy boost. Za 3 robuxy kupuję. No, 3 robuxy to mało, także coś kupiłem, ale nie wiem, co to daje. Okej, VIP za 99 robuxów. Mogę też kupić. Coś mi da, także no. Dobra, kupujemy i możemy być VIP-a i patrzcie, już mamy 7000. Przed chwilą mieliśmy dopiero 7 siły. Teraz mamy 7000, dobra, idziemy boksować. Idziemy, w sensie rozwalać ściany, idziemy szybko, szybko, idziemy, idziemy. Wow, jak szybko. Co tu się dzieje? Jest, mamy pierwszą wygraną, a tu jest 10 do kolejnego światu, czyli strefa pustyni. Okej, i też mamy jakieś 10 tysięcy diamentów. Zobaczymy, co to znaczy. O, coś dostałem, coś dostałem. Okej. Mamy zwierzaki, okej, przedmioty. Coś tu mamy. Mamy jakieś chyba jajko. Nie, 49 robuxów mamy. 49 robuxów kosztuje. Dobra, ja bym chciał jakiś... Aha, bo to tam się chyba kupuje tego. Za 49 robuxów jest jakiś czerwony demon, nie mogę. Dobra, kup teraz, co to jest? Kolejne robuxy, 150 robuxów kosztuje. Dobra. Ja potrzebuję petów. Tu są pety za 25 robuxów. Dobra, jedno, ale tylko jedno jajko możemy kupić za 25 robuxów, bo nie chcę tyle wydawać na jeden odcinek. Dobra, okej, dzięki za zakup. Otwieramy jajko, sobie padnie jakiś epicki. Zobaczmy, zwierzaki. Wyposaż plus 350 razy. O, ja cię, dobra. Zobaczmy ile. Wow, jak szybko będziemy dostawać ten.
8000 już mamy. Widzowie, ale mi idzie, ale mi idzie. O, i teraz mamy jeszcze plus 100 siły, plus 10 pucharków i możemy już iść na kolejny świat, także szybciutko idziemy, szybciutko idziemy. Mamy 11 pucharków. Okej, tutaj mamy jakieś lepsze jaja, ale to za 15 pucharków i za 25 robuxów. Okej, 50 zwycięstwa, 50, 50, nie mogę, dobra. Oczywiście bijemy worek VIP, bo po to go oczywiście kupiłem. Okej. Dobra, mamy 9000, idziemy, idziemy, idziemy robić, idziemy robić. O kurde, tu już będzie ciężej, będzie o wiele ciężej, ale dobra, spróbujemy, zobaczymy, jak szybko to zrobimy. O, już mamy plus 10 pucharków, także naprawdę szybko nam idzie. Co to? Szczęśliwy blok. A, dobra. Okej. Co to jest? Odblokuj nowe strefy. Tutaj widziałem jakiegoś zwierzaka. Poczekajcie. Ten, o, ten. Ale za 50 robuxów i się zastanawiam. Czerwony demon, co on mi da? Dobra, kupuję. Kupuję. Jestem ciekawy, co on mi da, także kupuję za 50 robuxów. Okej. Red Demon. Okej, nie, nie potrzebuję więcej, ja chcę tylko jednego. Ja chciałem tylko jednego. Dobra, wyposaż. O kurde, on mi może bardzo dużo dawać. Poczekajcie, ile on tam... Nie sklep. Ile on tam miał? Ile? Plus 10 tysięcy procent. O jacie. Dobra, boksujemy. <laughs> Co tu się dzieje? 627 siły. Ojeju. Ej, co tu się dzieje, widzowie? Co tu się dzieje? Tak szybko mi się wydaje, że przyjdziemy. To wszystko, że to jest niemożliwe. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Szybko, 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 szybko. Idziemy, idziemy. Okej, tu jest OP zwierzak za 5 robuxów. Co to jest za zwierzak? Nie wiem, kupuję go. Za 5 robuxów. Okej, plus 300% tam widziałem. No, może być. Też jest dobry, zawsze coś daje, nie? Zawsze coś daje, idziemy boksować. Worek VIP. VIP worek. VIP, VIP, VIP. Ojeju, ile my tego dostajemy, to jest aż niemożliwe. Tyle tego dostajemy. O jacie. Dobra. Z łatwością to mi się wydaje, że przejdziemy, także szybko idziemy. Siup, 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 na szybciutku.
Na speedrunujemy, speedrunujemy. Dobra, już mamy 41 pucharków, jeszcze 10 i będziemy mieli nowy świat. Dlatego ostatni raz sobie to przejdziemy i będziemy mieli nowy świat. Także naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Mamy nowy świat. I idziemy dalej. To jest nowy świat, to jest nowy świat. Okej, za 1000 robuxów. Mroźny, mroźny, mroźny diament. Mylił się, ale nie, za 1000 robuxów to za dużo. Nie, nie chcę. Nie chcę. Za 50 pucharków mamy tu coś. Coś mamy. Leśne jajko. Ale ja nie potrzebuję. Ja nie potrzebuję, dobra. Co to? Kup teraz. A, za 150 robuxów. Dobra, dobra. Okej, oczywiście idziemy do VIP-a i boksujemy. Ojeju. Już prawie 1000 siły dostajemy na jedno uderzenie. Co tu się dzieje? Dobra, możemy kliknąć odrodzenie. Co nam to da? Okej, 25 pucharków będę miał. Okej. Dobra, odrodzenie. Chcę kupić odrodzenie. Mam zero siły, jestem na początkowym świecie. Okej, dobra. Znowu mam zero siły. Okej, ale bardzo dużo powinniśmy dostawać za jedno uderzenie. No jasne, że bardzo dużo da. Dlatego sobie troszeczkę tutaj poboksujemy. I powinniśmy mieć bardzo dużo. Także, a i od razu możemy 50 zwycięstwa na kolejny ten. O ja cię, ty. Nie widziałem. Dobra, ale boksujemy dalej. Boksujemy, boksujemy. A i jeszcze mamy coś do odebrania. O, 1000 diamentów. 1000 diamentów. A te diamenty po coś są? Chyba że 10 tysięcy dostałem. Nie wiem, ile dostałem. <laughs> Ja nie wiem. 1000 diamentów, dobra. 1000 diamentów, ale gdzieś coś tu było. Diamentowa skrzynia, no właśnie. Diamentowa skrzynia, a nie. Już dziś odebrano, wróć po więcej. Aha, czyli muszę po prostu poczekać. Dobra. To sobie poczekam. O, tutaj jest jakieś rango. Aha, pozycja. Okej, pozycja. Nowicjusz, amator, początkujący, początkujący, jakiś trainer, młodszy, uczeń, średni, umiejętny, doświadczony, zaawansowany, starszy. Okej, czyli starszy jest najlepszy. Musimy mieć to starszy. Musimy, dobra. A właśnie idziemy sobie tutaj. Idziemy, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Dawajcie. Okej, i mamy ulepszony sezonowy poziom jakiś mam. Okej. Sezonowy poziom ulepszyłem. A to dobrze? Chyba dobrze. Dobra, mamy 27 pucharków.
27 to jest za 15 jakieś jajko. Ale dobra, ja idę dalej tutaj robić rzeczy. Idziemy. Idziemy dalej. Tutaj oczywiście kopać. Nie wiem, co my robimy. Podnosimy jakieś ściany. Także no. I kolejne pucharki. 37 pucharków. Ale to jest za 50. No, to jeszcze trochę. Poksujemy sobie, żeby mieć bardzo dużo. Żeby mieć bardzo dużo. I w ogóle tam pisał, że mi się skok powiększy chyba. Nie wiem. W tym rebirthie. Okej, a kolejny rebirth jest za posąg następnego odrodzenia. 50 pucharków muszę mieć, żeby mieć następne odrodzenie. Dobra, da się zrobić, da się zrobić. Okej, dobra, i znowu będę miał zero siły. Ale okej. Będzie dobrze, widzowie. Będzie dobrze. Boksujemy, w sensie podnosimy ściany. Co ja z tym mam boksowaniem? Nie rozumiem. Okej, i mamy 47 pucharków. Idziemy znowu tam. Idziemy. Siup, podnosimy ściany. O, diamencik. Chcę diamencika. Okej. Ciekawe, gdzie idą te ściany, ale dobra. Mogę zrobić kolejnego rebirtha, czy pójść na kolejny świat? Nie wiem, widzowie, czy pójść na kolejny świat, czy zrobić rebirtha. Widzowie, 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 widzowie. Dobra, zrobię rebirtha. Rebirth i mamy kolejny raz początkujący świat, tak? A nie, możemy pójść sobie na kolejny. Dobra, mamy 29 pucharków i musimy trochę siły sobie zrobić. Dobra, siup. Idziemy po siłę. No ale 600? Czego 600? Przecież wtedy miałem prawie 1000. Nie wiem. Nie wiem, dobra. Okej. Robimy to. I teraz idziemy do ściany. Idziemy do ściany. Pum, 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 pum. Okej. I mamy 39 pucharków. A ile, za ile? 75 pucharków jest kolejny rebirth. Okej. Ale teraz bym chciał sobie pójść na kolejny świat. Na kolejny świat bym chciał sobie pójść. Dobra. Do tego jest potrzebne 50 pucharków, a my mamy 49, więc jeszcze raz sobie pójdziemy tutaj. Siup, siup. Kolejne ściany rozwalamy. Podnosimy z naszy. Ale jesteśmy silni. Dobra, więc to jest kolejny świat. A nie, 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 kolejny świat jest tam. Okej, więc mamy kolejny świat. Okej, tam mamy jaja. Jojo, jojo. Za jeden pucharek? Co?
Gdzie pucharek? Aha, ja źle poszłem w ogóle. Co ja robię? Tu jest chyba nowy świat. Tak, tu jest nowy świat. Dobra, tutaj mamy strefa autumna. Autumna, no. Autumna. Okej, i boksujemy dalej. Już prawie 1000 znowu mamy. 968 i 4. Dostajemy siły. Okej, idziemy znowu podnosić ściany. Idziemy podnosić ściany. Teraz jakaś zielona. O, teraz pomarańczowa. Drewno w ogóle z Minecrafta. Z Minecrafta. Muchomor! Z Minecrafta. Minecrafta, z Minecrafta. Dobra, idziemy znowu boksować. Idziemy boksować. Boksować idziemy. Dobra, ale mogę zrobić rebirtha, bo mamy 99 pucharków. W sumie można, dobra. To zrobimy rebirth. Dobra. Okej, widzowie, mamy rebirtha. No i znowu <laughs> jesteśmy na tym świecie. Chociaż nie, mamy dalej ten sam świat. Dobra, to dobrze, dobrze, dobrze. Ale mamy znowu zero siły. Jak zwykle. Okej. Siup, prawie 1000 zostajemy. I siup, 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 siup. Idziemy, idziemy. Robimy to, już mamy 40 tysięcy, 50 tysięcy sił, ale szybko nabijamy tą siłę. Bardzo szybko. Trochę wam przyciszę. O. Bardzo, bardzo szybko nabijamy tą siłę. Także bardzo dobrze. To jest indeks 3 na 63. Okej. Okej, dobra. Rozumiem. Okej, i myślę, że podnosimy sobie jeszcze ścianę. Podnosimy. Kolejne 10 pucharków będzie, tak? Nie, ty! To więcej teraz dostajemy. Nie zauważyłem tego. Nie zauważyłem tego. O, dobra, jakiś boost. Nie, już dostałem boosta. Okej, co to jest? Co to? Co to? Królewski. Nie rozumiem tego. To jest jakaś siłownia. A jak to? Rękawic. Mam ulepszony poziom rękawic jakiś. Okej. Ale może teraz będę więcej bił, czy coś. Dostanę więcej tych. Oj, nie widzę. Nie, nie dostaję więcej. Dostaję tyle samo chyba. Mamy 100 tysięcy siły. 100 tysięcy siły, widzowie. 100 tysięcy siły. Dobra, i myślę, że to będzie ostatnie podnoszenie na ten odcinek. Okej, widzowie, mamy 130 pucharków, 109 tysięcy siły, 3 rebirthy, 10 tysięcy diamentów. I myślę, a jeszcze nie. Tutaj zakręcimy sobie raz na koniec odcinka. I mamy 27 tysięcy mocy. O kurde, dostaliśmy 27 tysięcy mocy. Więc dobra, widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!